Bardzo często się zdarza, że ktoś tam dzwoni, trzeba mu jakiś garnek na już, albo tak jak się mówi na wczoraj, nie? Ale no niestety tutaj nie ma tak jak w innych nawet tych rękodzielniczych, czy tam kowal, czy ktoś, no trudno, idę tam, nie? Najwyżej noc zarwę. Tutaj no nie ma takiej możliwości. Nie da się oszukać, jednak one muszą swoje odstać też i na tych półkach i wysechnąć. Moja przygoda to już od najmłodszych lat chyba się zaczęła, bo to jest taka rodzina jednak z tradycjami u nas garncarska, bo i dziadek, pradziadek robił, także i ojciec mój. No to tak praktycznie z garncarstwem to mam od najmłodszych lat kontakt i no i tak całe życie przy tym się robiło, przy tej glinie. To dzięki właśnie temu, że są pokłady gliny, to tutaj u nas się to pojawiło garncarstwo w ogóle, nie? Były dobre pokłady gliny i jakoś to tak się robiło. No kiedyś tutaj było bardzo, bardzo dużo, bo chyba nawet było 120 czy coś garncarzy w Pawłowie. Praktycznie każda chata, to ktoś coś z gliną miał do czynienia. Jak nie garki, to znicze, czy jak to kiedyś były takie gliniane, albo jakieś tam doniczki. Nawet kafle były taki okres, że robiono tutaj w Pawłowie, także z gliną bardzo dużo było tutaj. Nasza glina jest po prostu do garków to musowo wykorzystywać dwa rodzaje gliny. Po prostu kopie się glinę tłustą, kopie się tak zwany, jak to się u nas określa, mulik, czyli taki troszeczkę grubszy piasek. Tylko że on jest też glinkowaty, nie jest jak typowy piach, tylko to jest taka glinka, ale taka bardzo spiaszczona. I to się miesza, są maszyny do tego przystosowane. No i takim produktem końcowym to są takie właśnie wałki, no, z których już można później ciąć i coś robić. I taki cały proces od momentu, no już nie nakopania, tylko zrobienia takich wałków do wypału to około miesiąca czasu trwa. No. Mamy do wypału piec tradycyjny, to jest zrobiony z opoki, przystosowany głównie do wypału siwaków. Czyli taki właśnie, no u nas te piece się rozpowszechniły dlatego, bo właśnie Pawłów słynął kiedyś z siwaków i te piece się nadają do tego. Bo to też nie każdy piec się nadaje do wypału siwaków. Kiedyś to typowe były jakoś tam smalcówki, prawda, czyli takie z szerokim otworem, czy na mleko, czy na jagody, czy tak, głównie takie rzeczy. No siwaki u nas na przykład się utarło tak, że w ogóle tu w tej okolicy, w tej części nawet Polski, że siwaki były wykorzystywane głównie na cmentarzach. Jako ozdoby, jako Prawda, teraz są różne granitowe czy jakieś tam wazony, kiedyś tylko były siwaki. Chociaż teraz też ludzie wracają, bo mamy bardzo dużo właśnie zapytań o siwaki, tym bardziej przed tym okresem, co się teraz zbliża. I naprawdę jest bardzo dużo takich zapytań, bo ludzie wracają jednak do tej tradycji. No niestety, no ja z etnografami czy z takimi innymi ludźmi to się ścinam, bo każdy chciałby, żeby robić to, co ludowe. Aczkolwiek no ze względów finansowych to jest moja praca po prostu. Ja tutaj pracuję, to jest normalna moja działalność. Tak jak każdy idzie do pracy, ja tak samo idę tutaj do pracy, z tego żyję. Po prostu te rzeczy ludziom się podobają, takie rzeczy kupują. I no niestety, no tak jest. Kupowaliby ludowe, robiłbym ludowe, nie ma dla mnie problemu, bo mówię, no proces jak najbardziej jest tradycyjny, no można powiedzieć, i nawet i mój dziadek, który tam robił w latach 60., 50., to tak samo można powiedzieć robił. Tak samo jak i garncarze, no bo koło się zmieniły, bo ja mam zrobione takie pod siebie koło elektryczne, no bo kiedyś były kopane czy coś, ale no tylko to się, co można powiedzieć, zmieniło. No przynajmniej czwarte, piąte. Przynajmniej. Nigdy tak szczerze powiedziawszy nie zagłębiałem się gdzieś tam w tą historię rodziny, ale no z tego, co tak się orientuję, no to przynajmniej pradziadek, prawda? Ale no tradycje były dość bogate, sądzę. Bo mówię, i wujek, zresztą u mnie to wszyscy, i tak samo moja babcia, taty mama, to też ona przy tych garkach właśnie to rysowała, to tego, także, bo to bardziej właśnie ze strony ojca, nie? Ta cała rodzina to miała właśnie ten kontakt. Bo ze strony mamy to raczej nie. Tylko ona, jak tutaj już przyszła, no to też ją wciągnęli w ten proceder i rysowała głównie, no właśnie te siwaki.